Jarosław Kaczyński niedawno wrócił z Jasnej Góry. Okazało się, że pojechał tam, aby modlić się przed znanym obrazem Matki Bożej. Sytuacja wydaje się być mocno kontrowersyjna. W końcu na ostatniej konwencji PiS prezes grzmiał wara do polityka i dziennikarza Pawła Rabieja, co wywołało w mediach poruszenie. Internauci postanowili w tej sytuacji podsumować Kaczyńskiego. Jarosław Kaczyński po konwencji PiS, która to odbyła się w Katowicach, postanowił udać się w podróż do Częstochowy. To bardzo ciekawy wybór, który wywołał spore kontrowersje wśród internautów. Zastanawiają się oni, jak prezes Prawa i Sprawiedliwości godzi ostatnio zaprezentowane przez siebie zachowanie z chrześcijańskimi wartościami. Jarosław Kaczyński modli się przed obrazem Matki Boskiej. Na ostatniej konwencji PiS temperatura była naprawdę gorąca. Największe emocje wśród Polaków wywołał fragment wystąpienia Jarosława Kaczyńskiego. Muszę podziękować za szczerość panu wiceprezydentowi Warszawy, który postawił sprawę jasno, nie chodzi o żadną tolerancję, chodzi o afirmację związków jednopłciowych, o małżeństwa tych związków, chodzi o to, żeby miały prawo do tego, aby adoptować dzieci. Kropka. My chcemy jasno powiedzieć, tu mówimy nie, a już w szczególności jeżeli chodzi o dzieci. Wara od naszych dzieci. Grzmiał Jarosław Kaczyński. Wypowiedź wyraźnie podzieliła Polaków i wywołała spore zamieszanie. Niektórzy zestawili jego słowa z pobytem w Jasnej Górze. Jak się okazało, prezes w sobotę pojechał tam, aby złożyć przed obrazem Maryi biało-czerwone róże. Dla mnie Jasna Góra jest bardzo ważna, nie ma takiego miejsca w Polsce, a dla nas, Polaków, pewnie nie ma takiego miejsca na świecie, gdzie lepiej można się modlić. Jeśli tylko mam okazję, żeby się tutaj pomodlić, a dzisiaj taka okazja się nadarzyła, to oczywiście przyjeżdżam i modlę się. Jestem w ciągłym pośpiechu, więc na ogół nie trwa to długo. Jestem bardzo szczęśliwy, że tu byłem, że dzięki dobroci ojców Paulinów mogłem się modlić pod samym obrazem, i mam nadzieję, że Bóg pozwoli, że będę tu jeszcze wiele, wiele razy, powiedział w rozmowie z biurem prasowym Jasnej Góry.
Użytkownicy internetu komentują zachowanie Kaczyńskiego, między innymi fragmentami z Pisma Świętego. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę, powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie, napisał użytkownik, cytując Ewangelię według świętego Mateusza, co zdaniem innych internautów jest świetnym podsumowaniem sprawy.